Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Dzisiaj nie gramy w Hearthstone'a, dzisiaj robię to, o co mnie prosili widzowie. Kamruz, zrób unboxing pakietów kart w Hearthstone'ie! Okej, udało mi się uzbierać aż 10, wow, aż 10, aż 10 boosterów, a więc, no, jak tak bardzo chcieliście, okej, pierwszy booster. Pow! Co my tutaj mamy? Zobaczmy. To jest fajne, że akurat przeglądając sobie te karty możemy zobaczyć powłoki odnośnie rzadkości kart. No, nic ciekawego nie mamy, oprócz Rare Starfall. No, druidem nie gram, więc nie zachwytam. Nie jestem zachwycony. Paczka numer 2! I pał! Przejrzyjmy. Tutaj coś ciekawszego. O, epic, epic, epicka karta, to mi się podoba. I rzadka, o, okej. To mnie nie obchodzi. Spellbender i łuk dla Huntera. W sumie łuk mi się przyda. Spellbender? Spellbender jest dobrym sekretem. Okej, podoba mi się. Pytanie tylko, czy ja mam i... Nie, chyba nie mam dwóch Spellbenderów. Okej, co my tu mamy? Rzadki. O. Nieciekawy booster. Nic ciekawego. O, Moguszan. Flara. Okej. Flara jest dobrą kartą. Paczka numer 3. Jak na razie żadnych legendarek. Opa, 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 opa. 4 commony. Wow, ale za to złoty common. Ha. I to Power Overwhelming. Okej. Podoba mi się. Mind Control Tech. Chyba mam ich dwa. Ale będzie na proszek. Czwarta paczka. Pow! Nope. O, rzadka. O, epicka. To mi się podoba. 3 commony. Nic ciekawego. Rzadka. Keeper. Okej, podstawowa karta druida. Lay on Hands! Boże, to już moja druga karta. Nie, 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 Lay on Hands nie miałem. Ja miałem to, co zadaje 8 obrażeń. Dobra, dobra karta na Paladyna. I can take that. Przeszliśmy przez połowę, uwaga. Nope, nope. O! No, rare jest zawsze, więc... Silver Knight na... Okej, spoko. Złoty. Ze złotych się cieszę. Kolejny Mind Control, dobra, już mam na pewno więcej niż dwa. Bo jednego miałem, definitywnie. Parę złotych kart weszło, będzie na proszek. O. O, o, o. Hieny nie miałem jednej, nie miałem złotą. Dobra, to będę mógł skrafić złotą. Mortar Strike, to już drugie. Szybkie otwarcie. Rare, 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 rare. Słabo z tymi paczkami, moi drodzy, słabo. Savagery. Zadałeś tyle obrażeń, ile ataku ma twój druid. Będę musiał zrobić kiedyś druida na atak. Na pakowanie swojej postaci. Może być zabawnie. Okej. Co się dzieje? Co się dzieje? Ej, nie mogę... What the fuck? Gdzie moje karty? Ej, co jest?
Czy ja dostałem disconnecta w tym momencie? Ej, jeżeli otworzyłem booster, a stracę kartę, to się trochę zdenerwuję. God damn it! Wróciłem i zeżarło mi booster. Nie dostałem kart. Wyjebało mi pieprzony. Teraz ma być legendarka za to. God damn it. No to... No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. To był krótki taki filmiczek, który przedstawi wam otworzenie 9. Aj dobra, miało być 10. Proszę. Nie chcę oszukiwać. Pieprzony decek, straciłem 100 gol na tym. Hopa, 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 hop. O! O! <laughs> In your face! <laughs> Boom! Black Knight! <laughs> Jak to dobrze być uczciwym wobec swoich widzów. <laughs> Jak to dobrze być uczciwym człowiekiem. <laughs> A, dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się bardzo podobało. Trzymajcie się. Zapraszam do kolejnych odcinków. Zagrajmy w Hearthstone na moim kanale. Pa, pa. Do zobaczenia. <laughs>